Zbliża się czas wakacji, który nieodmiennie cieszy przede wszystkim uczniów, zaś ich rodzicieli coraz mniej, bowiem wszystko systematycznie drożeje i po słynne paragony grozy nie trzeba już wyjeżdżać nad polskie morze. Wystarczy udać się na pobliski stragan z warzywami. I tak pomyślałem sobie, że może w tym roku większym powodzeniem będą cieszyć się bardziej budżetowe wyjazdy, wakacje w stylu biwakowym, takie na wolnym powietrzu i w związku z tym chciałem polecić Wam kilka, jak widzicie tutaj przede mną, gadżetów, które taki wyjazd urozmaicą i podniosą jego jakość. Zaczynamy! Po moim wstępie na pewno w waszych głowach pojawiły się scyzoryki, kuchenki gazowe, pałatki przeciwdeszczowe, czy choćby taki uroczy, dmuchany arbuz. Ale my lubimy sięgać po rzeczy mniej intuicyjne, może nieco niedorzeczne na pierwszy rzut oka, ale musicie mi zaufać, że ten oto fantastyczny, oblany srebrem mikrofon karaoke dostarczy wam mnóstwa rozrywki, kiedy na przykład zapragniecie rozpalić ognisko i spłoszyć wszystkie wilki w okolicy. No nie ukrywam, że sam byłem sceptyczny, kiedy ostatnio w trakcie spotkania ze znajomymi właśnie taki mikrofon wylądował na stole, ale już wkrótce potem sam śpiewałem główny motyw muzyczny z Titanica, improwizując przy tym znaną wam zapewne ikoniczną scenę na dziobie statku.
Am I flying, Jack? Yes, Rose. Yes, you're flying.
Więc jeśli czujecie, że dosięgnął was magiczny nastrój i wieczór towarzyski przepełnia wasze dusze, to wystarczy włączyć przycisk zasilania, po którym usłyszymy komunikat wypowiedziany w języku angielskim, chociaż z bardzo dobrze słyszalnym akcentem chińskim.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Successfully. No i teraz już tylko pozostaje nam sparować mikrofon poprzez Bluetooth z dowolnym urządzeniem, z którego chcecie przekazywać dźwięk, a następnie poszukać w sieci swojego ulubionego utworu w wersji karaoke. Wówczas z tych wbudowanych głośników w mikrofonie rozlegnie się podkład muzyczny, a wy będziecie mogli zacząć śpiewać. Dla tych totalnie pozbawionych słuchu została przewidziana funkcja remix, która generuje charakterystyczny pogłos mogący nieco przykryć wasze niedoskonałości wokalne. Nigdy żadne z nas do tańca nie poderwie Z poziomu mikrofonu możemy sterować odtwarzaczem muzyki, regulować siłę głosu, podkładu muzycznego, siły basów, sopranów i wreszcie nagrywać nasze wokalne wyczyny albo rejestrować wywiad bądź podcast. Mikrofon posiada także funkcję selfie, która po połączeniu z telefonem lub innym urządzeniem umożliwi zrobienie nam zdjęcia z mikrofonem w dłoni. Gadżet posiada wejście na kartę SD i wejście AUX. Także jest naprawdę wiele dobrodziejstw zaklętych w tak małym i niepozornym urządzeniu. Gdybyście w trakcie upalnych dni chcieli przynieść sobie odrobinę ulgi, to wiecie doskonale, co wtedy trzeba zrobić, ale oprócz tego można na przykład skierować na swe lica strumień chłodnego powietrza, a to może nam dać ten niepozorny, przenośny wiatrak. Siłę nawiewu dostosowujemy za pomocą intuicyjnego przycisku na rękojeści. Ten mały odrzutowiec umie wiać na aż 3 sposoby, a najmocniejszy z nich to nawet 10 tysięcy obrotów na minutę. Wiem, bo sam policzyłem. Słyszycie? Patrz, co się dzieje. Pa, pa. Uła. Nie musicie zatem trzymać nosa bezpośrednio przy wentylatorze. Przyjemna bryza dosięgnie Was nawet z odległości, myślę, spokojnie metra, półtora. Niski poziom hałasu do 56 dB nie zakłóca snu i pozwoli Wam na pełne skupienie. Dołączona do zestawu podstawka utrzymuje oczywiście stabilność wentylatora, by ten nie zapragnął nam gdzieś odlecieć ku górze i wprowadzać tam zamęt wśród okolicznych ptaków. Zaprojektowany z myślą o wygodzie użytkowania, wiatraczek zachowuje kompaktowe rozmiary i niską wagę, także bez problemu przechowacie go w torebce lub plecaku, a wbudowana bateria o pojemności 2000 mAh pozwoli Wam na nieustanną pracę przez jakieś 8 godzin. Korzystając z przewodu USB-C dołączonego do zestawu, naładujecie wiatraczek, wystarczy go podłączyć do laptopa, ładowarki czy choćby powerbanka. Świecąca dioda nad przyciskiem wskazuje na ładowanie się urządzenia. A zatem skromny wiatraczek o nieskromnych możliwościach, który zawstydzi wasz chiński wachlarz.
Nic tak nie potrafi skutecznie irytować jak wszędobylskie moskity, które tylko czyhają, by wyczuć dobry moment i wkłuć się w naszą skórę, zostawiając po sobie czerwony ślad. Dlatego warto mieć przy sobie taką oto maszynę zagłady, która działa jak najbardziej zmyślna pułapka. Jak możecie zobaczyć, urządzenie jest niewielkich rozmiarów i działa w trzech etapach. Włączamy sobie urządzenie tym górnym przyciskiem na górze i wbudowana lampa imituje specjalne światło wabiące komary. Gdy owady są wystarczająco blisko, odczuwają miłą temperaturę, którą imitują wbudowane grzejniczki, więc komar spodziewa się w pobliżu ludzkiego ciała i jeszcze dodatkowo zmniejsza dystans. I wtedy do głosu dochodzi ten silny siedmiołopatkowy wiatraczek, który zasysa te owady, wciągając je do czeluści tego urządzenia i tamte owady niestety dokonują żywota. Lampę można zasilić z dowolnego portu USB typu C za pomocą przewodu, który znajduje się w zestawie i na przykład można się wspomóc takim oto powerbankiem. Praca urządzenia jest bardzo cicha, zresztą słyszycie coś? No nie, nie słyszycie, bo jest naprawdę cichutko. Nie przekracza według producenta poziomu 30 decybeli, także spokojnie możecie sobie to urządzenie włączyć na przykład w trakcie snu. A teraz pora na urządzenie będące niezwykle osobliwym multiturem, który bywa niezastąpiony w wielu sytuacjach. Na pozór jest to tylko radio, ale nic bardziej mylnego. Oprócz podstawowych funkcji jak odbieranie stacji radiowych, mamy tutaj także możliwość ładowania urządzeń poprzez port USB, który jest tutaj. Możemy także podłączyć słuchawki, a także uruchomić alarm podczas niebezpieczeństwa. Pozwólcie, że Wam zaprezentuję, jak to działa. Włączamy radio.
Marcin Buczek.
Tutaj włączamy SOS.
Do tego przelotne opady deszczu i miejscami także burze.
A, trzeba chyba dłużej przycisnąć, przepraszam.
Temperaturowe maksimum na
Kurwa mać. O, i nawet latarka jeszcze, zobaczcie. Ło! No, także miejcie pewność, że jak w waszym pobliżu znajdzie się jakiś intruz albo jakieś niebezpieczne zwierzę, to z pewnością je spłoszycie. Tutaj za pomocą tego przycisku na górze uruchamiacie oczywiście latarkę. I to, co może uratować niejedną imprezę, czyli oczywiście wbudowany otwieracz do butelek. Urządzenie posiada wbudowaną baterię o pojemności 2000 mAh, która umożliwi korzystanie z niego aż do jakichś 20 godzin. Można naładować ją zarówno poprzez umiejscowiony na górze panel słoneczny, jak i, uwaga, za pomocą tutaj wbudowanej korbki dynamo. O, wystarczy to tak odłączyć i następnie po prostu Kręcimy. A na dowód tego, że rzeczywiście ładujemy urządzenie, tutaj na górze mamy taką diodę i ona za chwilę nam się powinna zapalić na czerwono. Także jak pogoda zawiedzie i wszystkie sprzęty padną, możecie zawsze użyć własnych mięśni, by wygenerować prąd. A tylko się trzeba nauczyć to dobrze trzymać. O, tak. Dodatkowo to radio można zasilić poprzez baterię AAA lub poprzez kabel USB-A do mikro USB, który oczywiście jest dołączony do zestawu. Także macie cztery możliwości dostarczania energii do tego małego, skromnego urządzonka. Także polecamy. No i na koniec coś, co uratuje nas z prawdziwych opałów, kiedy postanowimy opuścić miejsce naszego biwakowania i okaże się, że poprzedniego dnia w ferworze letnich uniesień zapomnieliśmy wyłączyć światła w naszym aucie, co naturalnie doprowadziło do rozładowania jego akumulatora. I wtedy z odsieczą przybywa taki oto powerbank wykonany z naprawdę trwałych i odpornych na zużycie materiałów. Wyświetlacz LCD precyzyjnie wskazuje poziom naładowania baterii, a te groźnie zmrużone oczka widoczne o tutaj z przodu to nic innego jak oczywiście wbudowana latarka, która oczywiście w tym momencie się nie chce mi tutaj włączyć. A, włącza się, dobrze. Więc tak to się prezentuje. Powerbank przedstawia się pojemnością 12 000 mAh, co daje nam realny dostęp do jakichś niecałych 8000, natomiast to, co czyni to urządzenie wyjątkowym, to jego prąd szczytowy wynoszący aż 1000 amperów. Jeśli dodamy do tego, że w zestawie znajdziemy dołączone kable rozruchowe do akumulatora, to oznacza jedno. Dzięki temu urządzeniu możecie rozruszać swój pojazd w przypadku awarii albo na przykład nieznajomego, który leży obok Was i nie daje oznaków życia. Cała sztuczka polega na tym, aby odpowiednio podpiąć kable rozruchowe do akumulatora, które naturalnie są dołączone w zestawie. Po raz kolejny je tutaj pokazuję do kamery. Prąd szczytowy jest naprawdę mocny, także możecie spokojnie uruchomić silnik benzynowy do pojemności 6 litrów lub diesel do 3,5 litra. Powerbank ładuje się za pomocą ładowarki sieciowej, której niestety w zestawie nie znajdziecie, ale jest za to kabel USB-A do USB-C, także wystarczy już tylko znaleźć jakąś ładowarkę. No i dodatkowy port USB-A, dzięki któremu możemy zasilić urządzenia takie jak smartfon czy tablet. Urządzenie obsługuje również szybkie ładowanie o mocy 15 W. A dzięki inteligentnemu układowi sterowania mamy pewność, że nigdy nie dojdzie do żadnej niebezpiecznej sytuacji związanej z tym sprzętem. Mam na myśli tutaj chociażby przegrzanie czy jakieś przepięcia. Zdejmujemy zaślepkę i wystarczy tutaj wpiąć Nasze kable rozruchowe, także to jest wszystko naprawdę bardzo proste. W momencie, kiedy to robimy, to już nam się tutaj zapalają diody. Następnie wystarczy włączyć nasz powerbank, klemy podłączyć do akumulatora i lecimy z tematem. Oczywiście pamiętajcie, że w momencie, kiedy już uruchomicie silnik, należy bezzwłocznie ten powerbank odpiąć. Bardzo dziękuję za Wasz czas i uwagę. Ufam, że ten odcinek okaże się dla Was inspirujący, a ja wedle tradycji proszę uniżony o Wasze łapki i komentarze pełne aprobaty. No i oczywiście o subskrypcję, najlepiej te w towarzystwie dzwoneczka. Także widzimy się już niebawem. Do zobaczenia.